Znalazłem owcę, która zginęła. Drodzy współbracia kapłani, czcigodne siostry, drodzy czciciele i pielgrzymi zgromadzeni tutaj na Bobolówce, na miejscu uświęconym obecnością świętego Andrzeja Boboli i wy wszyscy łączący się z nami przez media. Gdy przychodzimy dzisiaj na to miejsce zwane Bobolówką, bo 16 dzień miesiąca, miesiąca czerwca, Andrzej Bobola, nasz wielki święty, stawia nam dzisiaj przed oczy Boże Serce. Ale czy to powinno nas dziwić? Chyba nie. Dlatego, że wychowanie w zakonie jezuitów było wedle duchowości Serca Bożego. A więc każdy, kto wstępował do tego zgromadzenia, stawiano mu serce Boże za wzór do naśladowania. A także Andrzej Bobola był wychowany do tego, aby szerzyć kult Serca Bożego, bo to było priorytetowe zadanie w zakonie. Kacper Drużbicki, jezuita, żyjący w latach 1590-1662, na wiele lat przed objawieniami Małgorzacie Alacoque, jako pierwszy w świecie opracował podręcznik, który na podstawie Pisma Świętego podał rację, wyjaśniające, dlatego ten kult jest ważny i potrzebny dla ludzi. To on napisał litanię i ułożył wiele modlitw. Później nadszedł czas, że jezuici przyczynili się do tego, aby rozpowszechniono w świecie objawienia Małgorzaty Marii Alacoque. I tutaj jakże wielkie zasługi ma polski naród. Właśnie dlatego, jak poznaję te różne historie chrześcijaństwa w świecie, jestem dumny, że jestem Polakiem. Bowiem zauważcie, że przez 100 lat po objawieniach Małgorzaty Marii Alacoque nikt nie upomniał się o to ważne przesłanie. Dopiero Polacy.
I wpierw mieli pozwolenie, że to Serce Boże czczono w Polsce, a później rozpowszechniono na cały świat. Ale kochani, abyśmy zrozumieli, co jest najważniejsze w kulcie Serca Bożego, Kościół w tę dzisiejszą uroczystość przywołuje przypowieść o szukaniu zagubionej owcy. Znamy treść tej przypowieści. Pewnie nieraz słyszeliśmy wiele kazań odwołujących się do niej, bo jest to bardzo ciekawa przypowieść Jezusa. Ona zawiera naprawdę bardzo głębokie treści. I pewnie gdy się ją czyta, to pierwsza myśl, jaka się jawi, dotyczy tego pasterza, który szuka grzeszników. Przecież Jezus, pasterz ludzkości, bardzo mu zależy, aby wszyscy byli zbawieni. Przecież od samego początku misja Jezusa zmierzała do szukania tych, którzy się pogubili w życiu. Jakże zaciekawieniem poznajemy prawdę o celniku Lewim, którego powołał Chrystus na apostoła. Jakże pochylamy się z wdzięcznością wobec Chrystusa, że uratował życie Marii Magdaleny. Jakże mu jesteśmy wdzięczni, że poszedł do domu celnika Zacheusza. Jakże za to, że zasiadał z grzesznikami do stołu. I mamy takie piękne opisy w Piśmie Świętym, które jakby potwierdzały sens tej przypowieści o zagubionej owcy. Ale wydaje mi się, że gdybyśmy tylko tak rozumieli treść tej przypowieści, to pewnie to rozumienie byłoby niewyczerpujące. Bowiem ta przypowieść w moim przekonaniu ma bardzo ważny aspekt osobisty. I każdy z nas powinien dzisiaj uświadomić sobie, że w jakimś sensie jest zagubioną owcą. Bowiem w każdym z nas jest coś, co jeszcze nie należy do Boga.
I to jest to zagubienie. To jest to coś, co nas oddala od Boga. Przecież zauważcie, że Pan Jezus żąda i oczekuje od nas, abyśmy byli Mu całkowicie oddani. On określił naszą relację do Niego słowami: będziesz miłował Pana Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. A czy tak jest w naszym życiu? Przecież mamy swoje słabości, które sprawiają, że całkowicie nie jesteśmy oddani Bogu, Bożej sprawie. I te słabości to są nasze grzechy. To one niszczą naszą relację z Bogiem. To są te owce, które sprawiają, że ja jestem w jakimś sensie zagubiony. Jeszcze całkowicie do Boga nie należę. Bo jeśli nieraz nie zachowuję choćby jednego przykazania, choćby opuszczam czasem mszę świętą, bardzo rzadko, ale opuszczam. Kiedy zdarza mi się nie odmówić pacierza, kiedy jestem człowiekiem ogarniętym przez nieczystość, gadulstwo, nerwowość, złośliwość, to właśnie te grzechy oddalają mnie od Boga. Nie jestem Jego całkowicie. A później, gdy nie jestem Jego, to też nie potrafię żyć z ludźmi. Jeśli często powstają nawet w naszych domach, w naszych małżeństwach, rodzinach, we wspólnotach kłótnie, to dlaczego? Bo więcej do powiedzenia ma nasz egoizm, samolubstwo, swawola, aniżeli miłość bliźniego jak siebie samego. Mówię, bracia i siostry, o tym, dlatego że ta Ewangelia wydaje mi się, że mówi o tym, że Jezus robi wszystko, abyśmy grzechów nie mieli. On szuka w każdym z nas to, co nas oddala od Niego. Pragnie nam to uświadomić i pragnie nas nawracać z tego zagubienia, które staje się naszym udziałem. Dlatego patrzę z takim lękiem na dzisiejsze czasy. A wiecie dlaczego? Dlatego, że lekceważy się dzisiaj grzech, pomniejsza się jego skutki. Nie zwraca się uwagi na związek między szatanem a grzechem.
Dzisiaj słyszy się głosy, że grzech to jest wymysłem ludzi, aby ich zastraszać. A przecież to grzech zabija w nas radość, szczęście, to zabija w nas tą relację z Bogiem. To On prowadzi do lęków, bojaźni, rozpaczy, do depresji czy innych chorób duchowych. I dlatego mi się wydaje, że święty Andrzej Bobola wykorzystuje obecność swoich czcicieli tutaj na Bobolówce, aby im jeszcze raz przypomnieć tą uroczystość serca Jezusowego, że to dlatego jesteśmy niespokojni nieraz, podejrzliwi, złośliwi. Trudno nieraz z nami wytrzymać. Dlatego, bo jesteśmy zagubionymi owcami. Jest jeszcze w nas coś, co nas zagubiło. I Jezus chce nas z tego uleczyć. To On pierw nam uświadamia grzech. Nawet nieraz i ten lekki. Po to, abyśmy uznali Go, a On nas chce uleczyć. Mówi jasno w tej przypowieści o zagubionej owcy, że Jemu bardzo zależy na każdym człowieku. Właśnie trzeba Mu uwierzyć. Trzeba oddać się w Jezusowe ręce. A co Jezus potrafi z człowiekiem słabym, grzesznym? Widać to u świętego Andrzeja Boboli. Czy on był wielkim grzesznikiem? Patrzcie. Nieraz, jak tu przychodzicie na tą Bobolówkę, przywołuje jego słabości z wieku młodzieńczego. Właśnie było coś w Boboli, co go oddzielało od Boga i nie potrafił sobie z tym poradzić. To go niszczyło. Niszczyło nawet jego powołania, którym Bóg obdarzył. Ale on się nie poddał. Szukał przez długi czas środków, aby był zdrowy duchowy i w końcu znalazł. Czy byłoby to możliwe bez Jezusa? Nie. On uformowany według teologii serca Jezusowego uwierzył, zrozumiał i przyjął, że Bóg jest miłością.
Patrzył na Boga w tych nawet najtrudniejszych momentach, nie jako na wroga. Nie oskarżał Go, ale patrzcie, jak szedł do Niego na adorację. Wydawać by się mogło, że jakby go przekreślił, że jakby mu nie pomagał, nie chciał go. Ale Bobola wierzył, że tylko Jezus może jego wewnętrzną chorobę uleczyć, nikt inny. I dlatego też, gdy wykorzenił ten grzech, czyli tę zaginioną owcę, popatrzcie, jak stał się innym człowiekiem. A dlaczego? Bo dopiero stał się wtedy całkowity dla Boga. Oddał mu się bez zastrzeżeń, oddał mu wszystko. Zaczął go kochać całym sercem i z wszystkich sił. Stał się naprawdę wolnym od tego wszystkiego, co daje świat. Przestało mu zależeć na sobie, na swoim zdaniu. Nie był do niczego przywiązany. Chciał tylko jednego, być wierny Chrystusowi i Jego nauce we wszystkim. I tą postawę uwolnienia się od wszystkiego, jakże potwierdzają znalezione kilkanaście lat temu dokumenty w archiwum w Uppsali w Szwecji. Wśród tych dokumentów, które znaleziono o Boboli, był list jego rodziny, która bardzo prosiła prowincjała z Wilna, aby przeniósł albo pozwolił przenieść się ich krewniakowi, ojcu Boboli, z prowincji wileńskiej jezuitów do krakowskiej. I argumentowali to tym, że mają trudności, aby widywać się ze swoim krewniakiem. I ten list został przekazany Andrzejowi, kapłanowi, który też napisał swój list do prowincjała. A w tym liście między innymi są takie słowa. Nie po to poszedłem do zakonu, aby zajmować się swoją rodziną. Rozumiecie, co to jest to całkowite oddanie dla sprawy Bożej? Nic się dla mnie nie liczy, tylko Bóg i Jego sprawa. O tym, co napisał, ujawnia się jego ewangeliczny radykalizm, o którym mówił Chrystus. Kto kocha ojca, matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. To przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego.
I to znaczy słowa Bóg jest na pierwszym miejscu. Bo my często przywołujemy te słowa, odwołujemy się do nich. Ale sprawy nasze są często ważniejsze jak Boże. I dlatego tak nam nic w życiu nie wychodzi. I nie będzie nigdy wychodzić. On swoim życiem potwierdzał, że to, co napisał, jest prawdą. Dopóki tego nie zrozumiemy, to będzie nam się wydawać, że Bóg jest ważny, ale nigdy ważny nie będzie. I co to dało Andrzejowi? Taki radykalizm, odcięcie się od wszystkiego ze względu na Boga. Przede wszystkim dzięki temu stał się prawdziwym przyjacielem Boga. Bóg otworzył przed nim swe serce. I on miał wgląd do tego serca. On z tego serca czerpał wiele łask. A następnie jego serce otworzyło się na bliźnich. I tu trzeba widzieć gorliwość, bo kto zbliża się do Boga, będzie zawsze dbał o zbawienie drugiego człowieka. Jedynym oparciem dla ojca Andrzeja stał się naprawdę Bóg. Jako czciciel serca Bożego zrozumiał, że Bóg jest miłością. A więc nie było to, że jak było coś trudnego w jego życiu, że go to podłamywało, zniechęcało, to dla niego nie robiło problemu. On wolał więcej cierpieć, bardziej być odrzucany, aniżeli wychwalany. To właśnie ten Bóg odkryty jako miłość pozwolił mu zrozumieć, że ty też masz kochać, Andrzeju, wszystkich ludzi i szukać ich dobra. I to jest, znajdujemy tu odpowiedź. Człowiek, który jest radykalnie oddany Bogu, inaczej myśli, jak nawet ci, którzy idą za Bogiem. Dlatego Andrzeja nie mogli zrozumieć jego współbracia, choć byli też zakonnikami, kapłanami, zakonnikami. Tu jest problem w tym oddaniu całkowicie. Człowiek, który jest całkowicie oddany Bogu, ma zupełnie inne myślenie. Nie zależy mu na sobie. Nie troszczy się bardzo o swoje życie, o to, co go otacza, bo to jest mało ważne. To jest jak trawa, która się zazieleni i usycha. Ale jeśli tego nie masz, to będziesz wszystko robił kosztem Boga.
I to dzisiaj widzimy u wielu ludzi. Właśnie dzięki temu, że był tak oddany Bogu, był zatroskany o dzieło Jezusa, jakim był Kościół. I właśnie zobaczcie, zobaczcie, że tak Boboli Bóg błogosławił. Bo jak się nieraz pytamy, dlaczego nas Bóg wysłuchuje, dlaczego Bóg się pochyla nad naszymi prośbami, bo jak im bardziej będziesz oddany Bogu, wtedy Bóg bardziej będzie czynił cię narzędziem swojej łaski. I dlatego miał taką moc w pokonywaniu trudności, a nade wszystko tą mądrość płynącą od Ducha Świętego. I na to chcę dzisiaj zwrócić uwagę, że nie bójmy się, jak bardziej oddamy się Bogu, że więcej stracimy. Im więcej Mu oddamy, ze względu na Niego pozostawimy, tym On będzie większym naszym bogactwem. I dlatego, kochani bracia i siostry, rodzi się teraz pytanie, z czym ten Andrzej Bobola chciał dzisiaj do nas przyjść? Kiedy nam pokazał serce Boże, pewnie z pewnością chce nas uwrażliwić jeszcze raz, żebyśmy nigdy nie zaprzyjaźnili się z grzechem, nie oswoili się z grzechem. Bo często wydaje nam się, że my już nie możemy być inni. I ja nie mówię o wielkich grzesznikach. Dlatego większość kazania dzisiaj poświęciłem tym drobnym sprawom, tym, co dotyczy każdego z nas. Bo to, że ktoś żyje źle. Ja dzisiaj miałem takie piękne świadectwo człowieka z Warszawy, który dzwonił do mnie, bo chce robić jakieś programy o Andrzeju Boboli. I sam w pewnym momencie mi powiedział, że on był też bardzo zagubiony. Ale właśnie w świątyni Andrzeja Boboli w Warszawie doznał wielkiej łaski, bo przy obrazie Jezusa Miłosiernego po wielu latach nawrócił się i stał się innym człowiekiem. I to jest właśnie pierwsze, na co chciałbym zwrócić uwagę, żebyśmy nigdy nie lekceważyli najmniejszego grzechu. Żebyśmy zawsze mieli to pragnienie wyzwalania się z tego, co małe. Bo przecież Pan Jezus powiedział, że kto wierny jest w małych rzeczach, nad wielkimi będzie postawiony. Druga sprawa, która mi się wydaje, że Andrzej Bobola chciał nas dzisiaj zachęcić do przyjaźni z sercem Jezusowym.
Bo patrzę, jestem już ponad 40 lat kapłanem. Patrzę na pierwsze piątki sprzed 30 lat, 20 lat. I patrzę na te pierwsze piątki, które są dzisiaj. Jakie były wielkie kiedyś kolejki do konfesjonałów. Ileż to mieliśmy dzieci na tych nabożeństwach, młodzieży. A dziś? A myślimy, że jak zagubimy serce Jezusowe, to będzie nam lepiej? I dlatego Andrzej Bobola do swoich czcicieli mówi tak jak ja kiedyś. Pokazując serce Jezusowe, mobilizowałem ludzi, żeby się trzymali tego serca. To wpierw wy, moi czciciele, trzymajcie się serca Jezusowego. Ilu z was w każdy pierwszy piątek jest w kościele? Ilu z was przyjmuje komunię świętą, wynagradzającą? To są konkretne dane, to są konkretne sprawy. Bo wydaje nam się, że czcicielami Andrzeja jesteśmy. Andrzej Święty domaga się od nas konkretnego życia, konkretnego stylu życia, bo on był chrześcijański. I tak jak on troszczył się o kult Serca Bożego w Kościele, to my jako czciciele wpierw powinniśmy się troszczyć w naszych rodzinach. Patrzę nieraz, bo naprawdę są ludzie bardzo pobożni i prawi. A gdzie jest twój mąż? A gdzie są twoje dzieci? A gdzie są twoje wnuki? Czy myślisz, że jak sam pójdziesz do kościoła, złożysz ręce, to już sprawa załatwiona? A gdzie są pozostali? Właśnie Andrzej Bobola był tym, który wszystkich chciał przyprowadzić do Boga. Tak, nie podobało się to. Narażał się przez to. Ale czy Bóg nam nie pokazał, że On miał rację? My byśmy chcieli to chrześcijaństwo uczynić takie wygodne dla siebie. Chrześcijaństwo nie było, nie jest i nie będzie wygodne. To prawdziwe chrześcijaństwo, nie to udawane. I to tłumaczenie się, że nie chcę kłótni, nie chcę gniewu. Patrzcie, jak człowiek dzisiejszy powymyślał usprawiedliwienie siebie, żeby tylko nie dbać o zbawienie drugiego człowieka. I dlatego potrzebni są nam dzisiaj tacy radykalni ludzie oddani Bogu. Pan Bóg będzie nam błogosławił. Naszej pracy, naszym pomysłom.
Mógłbym tu wiele rzeczy powiedzieć, bo to wszystko, co powstaje na Bobolówce, w niektórych momentach to mi się nawet to śni. Ostatnio wymyśliłem sobie tak po ludzku kapliczkę świętej Barbary, bo ona tu już niedługo powstanie. I w nocy mam sen, że nie tak ma wyglądać, musi być inaczej. Moi drodzy, właśnie Bóg chce nam pomagać, ale trzeba Mu wierzyć i być posłuszni. Właśnie jesteśmy teraz w tej wielkiej modlitwie nowennowej ekspiacji za grzechy profanacji w Polsce. To jest jakby kolejna nowenna, którą podjęliśmy z racji tej modlitwy, która ma się tu odbyć za miesiąc, w lipcu 22. Właśnie jako czciciele Andrzeja. Ciągle myślimy o sobie, a tu Bobola nam ciągle przypomina, że trzeba myśleć o ojczyźnie. Bo dopiero gdy ojczyzna będzie wolna, nie będzie tu nic zagrażać, to będzie nam łatwiej żyć. A sami widzicie, że zaczynają się rzeczy bardzo trudne. Jeśli już na naszej granicy strzelają do naszej straży granicznej, dotychczas rzucali kamieniami, to co, nie widzicie znaków czasu? Nie umiecie tego odczytywać? Patrzcie, jak coraz dalej ta nasza ojczyzna jest zagrożona. I odkąd mówię, że tylko na niebo zawsze możemy liczyć. Ostatnio miałem bardzo ważne osoby z państwa i powiedziałem wprost, mówię, widzicie, co się stało po rzuconej bombie pod Bydgoszczą? Jak świat zareagował? I tak będzie, gdy stanie się coś gorszego. Klęknijmy na kolana i się módlmy wszyscy, bo tylko to nas może uratować. Dlatego wołam już od pewnego momentu, że trzeba nam Polskę ratować naszą modlitwą. I właśnie święty Andrzej Bobola jest tym, który, gdy nas tu prowadzi na tą Bobolówkę, to dlatego, że nas mobilizuje jako swoich czcicieli, bo na kogo ma liczyć? Na kogo, jak nie na was? Skoroście tu przyszli, to Bobola mówi, tak, dobrze, ale to jeszcze nie wystarczy. Trzeba coś więcej.
Dlatego niech jego modlitwa pomoże przede wszystkim każdemu z nas, byśmy wiedzieli, co w dzisiejszych czasach powinniśmy czynić i jacy powinniśmy być. Żebyśmy mogli, tak jak on powiedział, napisał w tym liście, bardzo mi się to podoba. Nie po to poszedłem do zakonu, żeby się zajmować rodziną. Ale to piękne. Takiego radykalizmu sobie i wam życzę. Amen.